Nagrywanie. Ja, ale dzwon.
Gdzie jesteście? Po jakiego miasta?
Rusek.
No, kto by inny.
O, już go nie ma, dobra.
O, serwis, dobry. Do widzenia. Co tam jest?
A później tłumaczenie.
90% uszkodzony ładunek.
Ja go nie widziałem.
Ja go nie widziałem!
Weź ten ładunek zostawi.
Tira na poboczu, ja go nie widziałem.
Ja go nie widziałem, on był trochę za biały.
User joined your
No.
Kameleon.
Cześć, Misiek.
Wyłącz ten mikrofon.
Co? Idź sobie.
Bo ktoś ma mikrofon włączony razem z nami.
Gizmo, wyjdź. Już
Zgaz mi.
Nie rób tego.
nawet ATS-a nie przepatrzyć.
Zgaz mi.
A, no, już, ja już widziałem.
Misiek, możemy pogadać? Misiek, możemy pogadać?
Nie odpali ci już?
Nie.
Zgaz mi.
Czemu?
Bo nie.
No chodź, pogadamy na chwilę na kanał drugi.
Nie, bo łajza jesteś.
Nie o to chodzi.
On nie chce dzisiaj w dupę, daj mu spokój.
O kurde, ruszył, ale zgasł. Jak już ruszy, to pójdzie.
Nie opowiadaj o swoich przygodach.
Co?
Nie Który to mówił, żebyś dał mi spokój? Któryś tam powiedział coś takiego.
Ja to powiedziałem, no to chodź na kanał drugi.
Dobra, ruszyłem. No znowu! Dobra. Po polach.
Nie będę z gry wychodził.
To jest za dużo piachu mam w silniku.
A kiedy będzie?
Jedziesz piach?
To jest Skania.
No piach.
To jest właśnie Skania.
Skanie nosi. No ja Magnumkę sobie kupiłem.
Fabryka Skani jest u mnie w mieście, hehehe.
No ja sobie Magnumkę dzisiaj kupiłem.
Idź mi z magnumką. To jest przeklęty samochód.
Ale zobaczysz, jaka ładna.
No jedź, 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 jedź. No. Ci zaraz
I w ogóle na drodze jej w ogóle nie nosi.
ten na awaryjnych jedzie.
Jedzie tam, gdzie ja chcę.
Kto ma głośniki włączone?
Pewnie Gizmo.
Ma głośniki, a nie umie ustawić, żeby echo nie było.
No bo to łeb jest.
Zgasł mi.
Misiu, uważaj co to jedna.
Japa.
Znowu ci zgasł?
No.
A idź pan w chuj z takim tirem.
User disconnected from your channel.
Dobra, gdzie przecinacie już autostradę A16?
A, dobra.
Nie.
A1 w sumie.
Nie, niedługo będziemy.
A73 przecinaliście?
Jesteśmy jeszcze przed. Teraz przy stacji jesteśmy.
A mieliście już stację benzynową?
Co za nami szło? Wszyscy się bali, że przede mnie wjechać. A ty gdzie pojechałeś?
O lol. Wyki jest...
A ty gdzie?
Wywalił mnie z gry. Czekaj. Ping mi idzie.
Kinderhalt. Awaryjne włączył na przeciwnym pasie i tyle. A co będzie się tam oszczędzał. No i co, gonisz czy co? Nadal cię nie widzę.
Gonię.
To gonię. Bo jak przejadę, bo jak wsiądę na pociąg, to już mnie nie dogonisz. Już nie będziesz wiedział, gdzie pojadę. Teraz jeszcze znasz mój cel. Tak, taki mały bóg na multiku. Hehe. 1500 na godzinę, 100% uszkodzeń, wszędzie. Także wczytywanie czeka. O, 1000 na godzinę, 1200. Proszę bardzo.
Fajnie.
Czekaj, odłączę naczepę. Mogę? Pozwólcie mi odłączyć. Aha, rozłączyłem mnie z serwerem. O, i Ta, spadam na mapę jakoś z góry.
Czy coś jakiegoś kasza złapałeś?
O, spadłem na mapę gdzieś.
Aha, fajnie.
O, właśnie latam gdzieś nad Stuttgartem.
Ja dziękuję, jak oni jeżdżą, ci niektórzy.
Czekaj, jestem nad Stuttgartem już.
37%.
Czekaj, ja tutaj latam. Gdzie jestem? Pokaż mi łapo.
Ja dziękuję.
O.
Jak oni jeżdżą.
Ale fajnie lecę, ty. Zobaczymy, dokąd dolecę. Jestem już prawie nad... Co tam mamy? Nie widzę, czekaj, zaraz zobaczę. Munchen. Munchen jakoś tak. Munchen. Wow, lecę, lecę. Ja sobie lecę sobie kulturalnie. 1500 km na godzinę.
Gdzie masz ostatni zapis?
Zobaczymy do... W Calais.
Aha.
Czekaj, bo ja tu lecę. W ogóle beczki kręcę, nie? No będzie na YouTube'a materiał.
Mi się nie opłaca ten.
Także... Co?
Jechać dalej.
Czemu?
30% uszkodzeń.
A tam, co to jest? A ja lecę, ciągle lecę. Zobaczmy, jak z kamery to z wewnątrz to wygląda. O, wieje wiatr. Słyszę wiatr. Yeah! Odwiedź serwis. Nie no, co ty? Fajnie licznik skacze. Tak, włączę sobie długie. O. Pokaż mi z zewnątrz tira. Jej, świecący tir. Tarararara. Tararara. O, przy Linz już jestem. Daleko zaleciałem?
No musisz chyba już trochę podróżować.
A nie, Linz? To nie, to w sumie niedaleko chyba. A nie, to są Niemcy przecież Linz. Jak fajnie miota tą naczepą. Chcę ją odłączyć. Nie mogę. Ty, ale jaki zaczep mocny. Jakiś niemiecka jakość. Popatrzymy sobie, dokąd dolecę. Może dolecę gdzieś do Polski. <laughs> Co jest bardzo możliwe, bo tak 1700 na godzinę nieraz mam nawet. Tutaj lecę gdzieś, nie wiem. Ta, rozłączyło mnie z serwerem, potem mnie połączyło.
Aha.
Lata sobie tir i lata, i lata, lata, lata. Czekaj. Takie, komenda taka jest. 5 adminów online jest. Nie, czekaj, czekaj. Back. A w dupie w sumie. Nad Linz jestem. Czekaj, kogoś mi tu wczytuje? O, kogoś mi wczytuje. O, ale jaka ładna odległość ode mnie.
Ile?
94 tysiące metrów. 95 tysięcy.
Aha.
Ładnie, bardzo fajnie. Także chyba teraz lecę w górę. No, lecę w górę, jestem już na 100 kilometrach. To już prawie jestem w kosmosie już dawno. Ty, no to mam tira w kosmosie, ty. Ewenement światowy. To czemu nie mogę kamery obrócić ani nic? Ja chcę do środka. O. Jej, lecimy. Wow. Choroba morska. Dobra, jedziemy, skręcamy gdzieś.
A ty sprawdzałeś wtedy te? Jakie?
Ty, nie mogę skręcić nawet. A, bo jadę niby 1000 km na godzinę, no to tak, to chyba jasne. Przyspieszam, 1100, co?
Macieju? Po tym, co niby ja dostałem, to sprawdzałeś, czy masz jakieś uszkodzenia?
Nie miałem.
Aha.
Juj, odwiedź serwis.
Nie, to trzeba zgłosić, kurczę.
Na co zgłosisz? To jest alfa.
No nie, ale chodzi o to, żeby oni z tym się zajęli, tak?
Oni o tym wiedzą.
Mam taką nadzieję.
Dobra, kończymy. Pauza. Ciach.